W dzisiejszym odcinku zakończyło się sprawdzanie weryfikacyjne śmigłowca Caracal. Dowiemy się, jak wypadł w testach ten tak ważny dla nas śmigłowiec. Na poligonie w Wędrzynie trenują żołnierze rozpoznania. Przed nimi trudne zadania. Forsowanie przeprawy wodnej w bojowym wozie piechoty, ćwiczenia w rejonie zurbanizowanym oraz w gęstym lesie. W cyklu Wojskowe A B C przedstawimy Państwu jastrzębia polskiego nieba, samolot F szesnaście. Dobiegły końca sprawdzenia weryfikacyjne śmigłowca H dwieście dwadzieścia pięć M Caracal. Jako jedyny przeszedł on do ostatniego etapu w przetargu Ministerstwa Obrony Narodowej na śmigłowiec wielozadaniowy dla naszej armii. W ciągu dwunastu dni eksperci przeprowadzili sprawdzania i testy naziemne oraz spędzili w powietrzu piętnaście godzin, rejestrując dane o ponad stu różnych parametrach lotu.
Nasze wymagania zostały zdefiniowane w takich czterech obszarach, czyli osiągi tego, tego śmigłowca, wspólna platforma, wyposażenie, jak i konstrukcja.
trzydzieści dwa parametry techniczne, które mieliśmy tutaj okazję sprawdzić, to parametry krytyczne określone przez wojsko, to znaczy takie, które śmigłowiec bez względu na to, jaki byłby tutaj w tych badaniach podstawiony, musi spełnić. Ten śmigłowiec, Caracal, spełnił wszystkie nasze oczekiwania. W niektórych momentach te parametry przewyższył, co nas niezmiernie cieszy, bo pozwala to również na zwiększenie możliwości operacyjnych wykorzystania tego śmigłowca.
Ten śmigłowiec spełnia te oczekiwania, które są zdefiniowane przez kolegów z Marynarki Wojennej, wojsk specjalnych, jak i również z wojsk lądowych.
Zweryfikowane i sprawdzone zostało to, że wszystkie systemy niezbędne do zabudowy na śmigłowcu zwalczania okrętów podwodnych będą mogły na nim być zabudowane i załogi śmigłowców będą mogły realizować zadania poszukiwania, śledzenia, jak i niszczenia okrętów podwodnych nad obszarami wodnymi, czyli na Bałtyku Południowym lub też wspólnie z partnerami natowskimi na innymi obszarami morskimi.
Konsola i kokpit wygląda jak, jak stacja kosmiczna. Ta formuła, która jest chyba e, przyszłością, czyli autopilot w przypadku śmigłowca, też był dzisiaj nam zaprezentowany. E, to, to wszystko sprawia, że jest to niezwykle interesująca e, maszyna.
Zakończyliśmy tymi sprawdzeniami ostatni etap oceny ofert. Wydaliśmy werdykt pozytywny. Oznacza to, że oferta konsorcjum program E C siedemset dwadzieścia pięć Caracal Polska złożyła prawidłową ofertę, że jej produkt spełnia oczekiwania sił zbrojnych. W tej chwili poinformujemy Ministerstwo Gospodarki o Tych wynikach naszych badań oraz o tym, że z tym konsorcjum będziemy chcieli zawrzeć w przyszłości umowę. Ministerstwo Gospodarki w tym czasie podejmie negocjacje offsetowe, tak aby zapewnić realizację ustawy kompensacyjnej.
Cieszę się, że te testy zostały zakończone pomyślnie, ponieważ najważniejszą rzeczą w tym postępowaniu jest to, aby polskie siły zbrojne otrzymały nowy śmigłowiec, który zastąpi dobre, ale już wysłużone Mi siedemnaście, Mi osiem, a chcąc utrzymać zdolność naszych jednostek wojskowych do wykonywania zadań i tych najważniejszych, związanych też oczywiście z zapisami Konstytucji, to jest potrzeba posiadania nowego sprzętu.
Przeciwnik broni się na czterech rubieżach, dysponuje bronią etatową, karabinami maszynowymi w małej ilości plus broń osobista. Nasze zadanie: dojść do linii lasu, następnie rozwinąć się w linię i dwoma drużynami. Pierwsza drużyna, druga drużyna, przejść do natarcia.
Na poligonie w Wędrzynie spotkali się żołnierze formacji rozpoznania z całej Polski. Mają tu doskonałe warunki, by ćwiczyć trudną sztukę zwiadu i taktykę w terenie. Do ich dyspozycji oddano strzelnicę wodną, leśną oraz ośrodek zurbanizowany. Żołnierze mieli świetną okazję do ćwiczeń w naprawdę zróżnicowanym środowisku.
Czysto! Jeden. Pierwsza drużyna naprzód! Waldek, rozciągnijcie się bardziej w prawo. Naprzód całość!
Zwiadowca to jest taki nietypowy żołnierz, który zadanie ma wykonać cicho, skrycie, ma być niewidoczny. On się zlewa z tłem, z terenem, jest niewidoczny dla, dla otoczenia i dla przeciwnika.
Pluton, stój!
Ponieważ głównym źródłem zdobywania informacji to jest obserwacja. To jest ciche, skryte obserwowanie obiektów i przekazywanie danych do przełożonych, którzy analizują te dane na potrzeby ognia lub na potrzeby sytuacji.
Pierwsza drużyna zwolnij, bo będziemy zakręcać. Druga drużyna podciągnąć.
Plutony rozpoznawcze w tym rejonie, to jest na pasie ćwiczeń taktycznych, realizują szkolenie ogniowe, prowadzą drużynami natarcie na przeciwnika, który znajduje się w terenie lesistym, gęsto zalesionym, zadrzewionym.
Kontakt przodu! Naprzód, całość naprzód! Kontakt przodu, kontakt prawej!
Pierwsza drużyna delikatnie do przodu.
To jest W S B zero trzy. Grupy celi stawiane są drogą radiową. Jak jestem pewien, że, to, że, można, że można podnieść cele, to cele podnoszę. Dochodzimy do następnej rubieży. Znowu podnosimy cele i tak do końca strzelania.
Pluton realizuje te zadania drużynami według koncepcji dowódcy plutonu.
Druga naprzód! Rozciągnij w prawo, rozciągnij w prawo!
Że tutaj możemy ćwiczyć element taktyczny połączony ze strzelaniem. Poruszamy się w lesie i realnie reagujemy na występujące zagrożenie.
Pierwsza drużyna bardziej w lewo! Rozciągnij w lewo!
Z mojej perspektywy na dzień dzisiejszy, w związku z tym, że mam młodych żołnierzy, którzy dopiero wdrażają się, no bardziej chodziło mi o to, żeby tutaj zachowane były warunki bezpieczeństwa niż stricte element taktyczny. Warunki bezpieczeństwa przede wszystkim, a dopiero później zachowanie taktyczne.
Ubezpieczam! Pierwsza naprzód! Druga drużyna meldek jest na sto procent! Przerwij ćwiczenie, przerwij ćwiczenie całość! Pierwsza drużyna, przerwij ćwiczenie!
Nasz kraj ma gęstą sieć rzek, jezior. Musimy być przygotowani do pokonywania przeszkód wodnych, w tym również do forsowania, czyli do walki i zdobywania drugiego brzegu. Szczególnie istotne jest właśnie strzelanie z wody, żeby te umiejętności były zgrane. W pierwszej kolejności musimy sprawdzić szczelność wozów oraz przygotować woz, załogi wozów bojowych do pływania. Rozpoczynamy takie zajęcia w garnizonie, omawiając budowę oraz eksploatację wszystkich przyrządów i mechanizmów odpowiedzialnych za pływanie. Dokładamy do tego również wychowanie fizyczne, zajęcia na pływalni, żeby oswoić kierowców i załogi z wodą. Yy, oraz kontynuujemy cykl szkolenia typowo ogniowego z wykorzystaniem strzelnic bojowych, strzelnic piechoty, strzelnic wozów bojowych na poligonach, także trenażerów.
Dowódca G R E, dowódca G R E, ewakuować. Dowódca P T S, ewakuować, odbiór.
Dowódcę grupy nurków odebrano.
Właśnie mamy w tym momencie sytuację, w której wóz bojowy nabiera wody i ewakuujemy jednostkę sprzętu, jak i ludzi, którzy znajdują się w wozie bojowym. Grupa nurków wraz z kierownikiem prac nurkowych um, są to ludzie przeznaczeni do ewakuacji załóg. I w przypadku, gdy załoga o niesprawnej jednostki sprzętu i dowódca drużyny ewakuacji załóg miał problem z podczepieniem danej jednostki bojowej, w tym momencie wkraczają nurkowie i pomagają dołączyć liny do, do jednostki, która nabiera wody bądź jest niesprawna.
Panowie, zakończyliśmy zajęcia ćwiczenia przygotowawcze z wozu bojowego na strzelnicy nawodnej Buszno. Wykonamy przemieszczenie w rejon centralnego ośrodka zurbanizowanego, gdzie kontynuujemy zajęcia z taktyki temat drużyna rozpoznawcza w działaniach taktycznych.
Panowie, zadanie dla Was. Przemieścić się z obiektu jedenaście w dwóch grupach z etatowym wyposażeniem w rejon centralnego ośrodka zurbanizowanego na ulicę Figową od strony południowej do budynku cztery trzy osiem. Na budynku cztery trzy osiem zająć posterunek obserwacyjny, po zajęciu meldować.
Idealnym obiektem do prowadzenia rozpoznania i szkolenia zwiadowców jest ośrodek Nowy Mur, gdzie zwiadowca powinien ci-, cicho, skrycie wejść w ten obiekt, z-, zająć stanowisko i z niego prowadzić obserwację, lub odwrotnie, obserwować obiekt zurbanizowany i wykrywać cele, które tam się znajdują, które zostały powierzone do wykrycia.
Dobra chłopy, zaczynamy cały patrol, wysypując się za lewe skrzydło budynku, tak? Tak jak to dzisiaj robiliśmy. W lewo zwrot, na wprost marsz.
Newralgicznym elementem w prowadzeniu rozpoznania w rejonie zurbanizowanym jest zajęcie odpowiedniego miejsca na rzecz wsparcia na przykład wojsk specjalnych w rejonie. Dopracowane do perfekcji muszą być elementy zajęcia, zajęcia obiektu, zajęcia posterunku obserwacyjnego. W związku z tym szczególną uwagę zwracamy na taktykę i technikę poruszania się w rejonie miejskim oraz prowadzenia rozpoznania już stricte w, w budynku, w pomieszczeniu.
Nie ma przystojów, nie ma spania. Musimy tam szybko wsadzić dużo ludzi. I zniknąć. Dla mnie najważniejsze jest bezpieczeństwo patrolu, który się porusza.
Chodzi o to, żeby wszystkie sektory były trzymane cały czas bez żadnej przerwy, żeby oczy żołnierzy były skierowane wszystkie trzysta sześćdziesiąt stopni. Każdy ma swoją funkcję i na tym etapie ćwiczenia ja pilnuję, patrząc na nich, czy oni faktycznie trzymają swój sektor i czy wszystko jest zgodne z procedurą. Kto trzyma tył? No, cały czas trzyma tył. Ostatnia dwójka pracuje w parach, ostatnia dwójka pracuje w parach. Są pewne reguły, które są niezmienne, ale też y, teren dyktuje nam nasze zachowanie. Dlatego cały czas trzeba myśleć, nic nas nie zwalnia z myślenia.
Wychodzimy!
Jeden.
Mam! Chodzisz.
Sto.
Czysto? Wychodzimy?
Chodzimy.
Przydatność tego obiektu jest niepowtarzalna w porównaniu z każdym ośrodkiem szkolenia, gdzie odbywa się zgrupowanie poligonowe, w związku z tym, że obiekt jest na tyle duży, że odzwierciedla realność warunków, w którym prowadzone są najczęściej działania i do czego między innymi przeznaczone są grupy i sekcje dalekiego rozpoznania.
Sektory.
Jak uważamy, że jest bezpiecznie, rozstawiamy sprzęt, przechodzimy do obserwacji, tak? Po cichutku, jak to zwiadowcy. Dla nas operacja jest udana, kiedy nie zostaniemy wykryci. Przede wszystkim y, zachowanie absolutnej ciszy i minimalizowanie niepotrzebnego ruchu. To jest dla nas klucz.
Osiem osób ubezpieczają budynek od, od strony wschodniej. Będą przemieszczać się na południe.
Jeżeli popatrzy się na żołnierzy służby zasadniczej, którzy wykonywali te zadania w ubiegłych latach, a na obecnych żołnierzy, jest to radykalny poziom wzrostu umiejętności. Widać profesjonalizm, zawodowstwo, umiejętność obycia się z bronią i prowadzenia celnego ognia. Widać koleżeństwo, współpracę z tą bronią, z tym wyposażeniem, które zwiadowcy dostają. Umiejętności wzrosły. No, ogień radykalnie.
W cyklu wojskowe A B C dzisiaj litera F. F jak F szesnaście. Fighting Falcon, czyli walczący sokół, Viper, czyli żmija oraz Jastrząb to wszystko pseudonimy tego samego samolotu. Samolotu legendy, samolotu, który doceniło tysiące pilotów w dwudziestu pięciu użytkujących go krajach. Skąd taka popularność? Skąd wziął się światowy sukces tego dość niepozornego, niedużego, wielozadaniowego samolotu?
Przyczyny popularności F szesnaście należy się doszukiwać w procesie jego powstania. Prace nad nowym, lekkim i wielozadaniowym myśliwcem rozpoczęły się w latach sześćdziesiątych. Konstruktorzy samolotu, zebrani w zespole zwanym Myśliwską Mafią, dysponowali sumą doświadczeń z pól walki drugiej wojny światowej oraz konfliktów w Wietnamie i Korei. Dzięki spotkaniu najlepszych matematyków, fizyków i inżynierów z doskonałymi praktykami lotnictwa można było stworzyć jeden z najlepszych i najbardziej wszechstronnych samolotów wielozadaniowych końca dwudziestego i początku dwudziestego pierwszego wieku. Konstruktorom udało się stworzyć maszynę, która połączyła wiele pozornie sprzecznych właściwości. Duży zasięg osiągnięto dzięki zastosowaniu napędu jednosilnikowego. Ograniczyło to zużycie paliwa oraz wagę samolotu. Wysoką manewrowość jastrzębiowi zapewnia jego dopracowana w każdym detalu sylwetka. Specyficzne trapezowe skrzydła w połączeniu ze spłaszczonym kadłubem samolotu zapewniają mu odpowiednią powierzchnię nośną. Konstruktorzy dołożyli wszelkich starań, by F szesnaście cechowała aerodynamiczna doskonałość w szerokim zakresie prędkości, na małych i dużych kątach natarcia. Wszystkie te elementy złożyły się na samolot, który jest w stanie skutecznie pełnić misje bojowe w powietrzu, jak i celnie atakować cele naziemne. Pierwszy lot F szesnaście miał miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Nowy samolot na uzbrojenie Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych trafił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Od tej pory sprawdził się w wielu konfliktach zbrojnych, skutecznie niszcząc cele naziemne oraz zwycięsko wychodząc z powietrznych pojedynków. Stał się najpopularniejszym samolotem bojowym na świecie. Do tej pory wyprodukowano go w ponad czterech i pół tysiącach egzemplarzy. A jak wygląda F szesnaście w liczbach? Jastrząb to niecałe dziesięć metrów rozpiętości i około piętnaście metrów długości. Masa własna myśliwca to nieco ponad osiem ton, podczas gdy masa maksymalna samolotu wynosi blisko dwadzieścia dwa tysiące kilogramów. Prędkość maksymalna dwa tysiące trzysta kilometrów na godzinę, przelotowa tysiąc kilometrów na godzinę, a minimalna dwieście trzydzieści. Dla pełnego obrazu dodajmy, że zasięg z dodatkowymi zbiornikami paliwa wynosi pięć tysięcy kilometrów, a pułap piętnaście tysięcy dwieście czterdzieści metrów. Uzbrojenie myśliwca tworzy działko M sześćdziesiąt jeden Vulcan, które z prędkością do sześciu tysięcy strzałów na minutę wystrzeliwuje dwudziestomilimetrowe pociski. Jednak zasadniczymi narzędziami ataku i obrony Jastrzębia są podczepiane do niego rakiety i bomby. Są wśród nich naprowadzane radiolokacyjnie rakiety powietrze-powietrze średniego zasięgu A I M sto dwadzieścia AMRAAM, rakiety bliskiego zasięgu A I M dziewięć X Sidewinder oraz rakiety powietrze-ziemia A G M sześćdziesiąt pięć G dwa Maverick. Do tego należy dodać trzy rodzaje bomb kierowanych oraz trzy rodzaje klasycznych bomb lotniczych.
W dwa tysiące trzecim roku polskie władze podjęły decyzję o zakupie czterdziestu ośmiu maszyn F szesnaście w wersji C D Block pięćdziesiąt dwa plus. Jest to najbardziej zaawansowana technologicznie wersja tych samolotów w NATO. Służące w Polsce myśliwce zostały przygotowane specjalnie na zamówienie naszych sił powietrznych. Posiadają radarowy system kierowania ogniem A P G sześćdziesiąt osiem, system namierzania celu z wykorzystaniem podczerwieni Pantera oraz system celowniczy zamontowany w hełmie pilota, który znacząco zwiększa skuteczność rażenia. Dziś polskie jastrzębie stacjonują w dwóch miejscach. W trzydziestej pierwszej Bazie Lotnictwa Taktycznego w Krzesinach oraz w trzydziestej drugiej Bazie Lotnictwa Taktycznego w Łasku. Obsługują je piloci oraz technicy starannie przeszkoleni w czasie kursów w Stanach Zjednoczonych. Maszyny i ich piloci z powodzeniem biorą udział w ćwiczeniach na terenie Polski, ale również poza granicami kraju. Dzięki samolotom F szesnaście polskie siły powietrzne dysponują bronią z najwyższej światowej półki. Są równoprawnym partnerem najlepszych armii sojuszniczych NATO.